Czym jest H D M I i jak działa? Czy zastanawiałeś się, dlaczego to samo wejście, które przesyła obraz, przenosi również dźwięk? To właśnie H D M I. W prosty sposób wyjaśnię Ci, czym jest, jak działa w środku, bez owijania w bawełnę, oraz co ma znaczenie w praktyce, gdy kupujesz kabel lub podłączasz konsolę. Czym jest H D M I? H D M I to cyfrowy interfejs, który przesyła dźwięk i obraz między urządzeniami, na przykład laptop T V. To obecnie najczęściej używany standard w telewizorach i kinie domowym, stworzony, by zastąpić oddzielne kable audio i wideo jednym przewodem cyfrowym. Jak działa sygnał? Prosta wersja. Pomyśl o H D M I jako trzech równoległych rurach przenoszących kolory, czerwony, zielony, niebieski i jednej dodatkowej, która nadaje rytm, clock. Te rury to pary różnicowe przesyłające dane cyfrowe z ogromną prędkością. Jest też kanał sterujący wymieniający informacje między T V a źródłem, na przykład zgodna rozdzielczość. Dzięki temu można przesyłać obraz, dźwięk, a nawet automatyczne ustawienia. Złącza i kable, co istnieje? Istnieją różne typy złączy, najpopularniejsze, Type A, to to, które widzisz w telewizorze, mniejsze wersje, mini i mikro, występują w kamerach i smartfonach. Mimo różnych rozmiarów wiele z nich przesyła te same sygnały. Prawdziwa różnica leży w jakości kabla, przewody, ekranowanie i certyfikacji. Bardzo tanie kable mogą działać, ale przy wysokich rozdzielczościach, wysokich odświeżaniach słaba jakość powoduje problemy. Ważne wersje i co zmieniają. Z czasem H D M I zyskiwało wersje zwiększające możliwości i funkcje. Najczęściej omawiane obsługują wyższe rozdzielczości i częstotliwości, na przykład szybkie cztery K i osiem K, a także ulepszenia dla gier i obrazu wysokiej jakości. Wersje te zwiększyły również przepustowość, umożliwiając przesył większej ilości danych naraz. W praktyce, jeśli T V i konsola wspierają nowe funkcje, używaj zgodnych kabli i portów. A R C versus eARC, uproszczony dźwięk. A R C umożliwia odesłanie dźwięku z T V do amplitunera lub soundbara tym samym kablem, bez optycznego. eARC to ulepszona wersja, większa przepustowość dla dźwięku bezstratnego i zaawansowanych formatów, ważne, jeśli zależy Ci na kinowej jakości dźwięku. Nie każdy telewizor z H D M I ma eARC, sprawdź oznaczenie portu. Praktyczne wskazówki i częste błędy. Jeśli obraz miga lub znika, zmień kabel na lepszy i sprawdź inny port. Jeśli dźwięk nie dociera do urządzenia audio, upewnij się, że port to A R C eARC i aktywuj funkcję w ustawieniach T V. Drogi kabel nie jest magiczny, zwykle oznacza lepszą konstrukcję i stabilność na długich dystansach. Do gier używaj kabli i portów zgodnych z wersją deklarowaną przez Twoje urządzenia. Podsumowanie i zachęta. H D M I to wygodny, cyfrowy sposób przesyłania obrazu i dźwięku jednym kablem, z różnymi złączami i wersjami zwiększającymi możliwości. Teraz wiesz, jak rozpoznawać porty, dobierać kable i radzić sobie z typowymi problemami. Chcesz, żebym wskazał odpowiedni kabel do Twojego T V konsoli? Podaj model w komentarzu.